Musi... O!
Ja jestem cięższy? Nie no, ja jestem lżejszy niż Rysiek na przykład. O, o, oj.
Dobra, ja tam jadę teraz.
Dobra, dobra, działam.
No.
Ja cię popchnę.
Dobra, dobra, dobra.
Ja was popchnę, ustawcie się po kolei, po kolei.
No nie mogę.
Ja pierdolę.
No.
Nie mogę, kurwa.
Dobra.
Ja.
No.
No nie no, czemu wjeżdżacie? Wiecie, po kolei, ja was rozpędzę się i was wepchnę tam.
Dobra, no już, już.
Ustawcie się w linii, po kolei. Żeby nikt dwa razy nie wjechał. Dobra, jadę.
No nie.
O kurwa! O kur...